Hej! Witaj serdecznie na kanale KNtheRabbit, gdzie znajdziesz mnóstwo wiedzy o królikach domowych. W dzisiejszym filmie porównamy różne rodzaje podłoży dla królików, które otrzymaliśmy od firmy Joris No Smell. Oglądajcie dalej, jeśli chcecie poznać moją opinię na temat wybranych produktów. Zachęcam również do zasubskrybowania kanału, aby nie ominęły Cię przyszłe filmy, a także do zostawienia łapki w górę, jeśli spodoba Ci się ten materiał. Pierwszym produktem, który testowałam, była wyściółka z kartonów i bawełny. Podłoże jest bardzo wydajne. Ja z przyzwyczajenia do drewnianego peletu nałożyłam zdecydowanie za dużo produktu jak na jedną dobę. Myślę, że spokojnie można zużyć o połowę mniej niż ja. Zmyliło mnie trochę to, że produkt zostawiał takie puste pola w kuwecie i obawiałam się, że wszystko wyląduje na dnie kuwety zamiast na samym produkcie. Ale po kilku godzinach okazało się, że wszystko ładnie wsiąkało w wyściółkę. Produkt plusuje tym, że nie przykleja się do futra. Zarówno suche, czyste podłoże, jak i zużyte zostaje w kuwecie, więc jeśli ktoś ma króliki długowłose, to nie musi się obawiać roznoszenia zawartości kuwetki po całym domu. Z tego co zaobserwowałam, podłoże jest mięciutkie i elastyczne. Króliki po godzinach użytkowania fajnie sobie wydeptały podłoże i przyznam szczerze, że o wiele chętniej spędzały czas w kuwecie. Produkt sam w sobie jest dość estetyczny, nie widać po nim, że jest zabrudzony czy zasikany. Wszystko wtapia się w jedną całość. Dla mnie osobiście jest to oczywiście plus, bo nie ukrywajmy, że kuwetka to nie jest najładniejszy przedmiot w pokoju, więc fajnie, że jest produkt, który maskuje trochę ten bałagan. Obawiałam się też, że króliki będą zjadać tektury albo kartony po jajkach, ale nie były tym w ogóle zainteresowane. Mokre podłoże nieco przylega do dna kuwety, ale nie ma najmniejszego problemu ze sprzątaniem. Jedno machnięcie i produkt odklejony. Nie zauważyłam też przecieków, które wymagałyby dodatkowego wycierania, więc wszystko ładnie wsiąka w wyściółkę. Ogólna ocena produktu moim zdaniem to 5 gwiazdek. Cotton N Card firmy Joris No Smell zdecydowanie na to zasługuje. Kolejnym podłożem był Exotic Kokos, czyli produkt, którego byłam bardzo ciekawa. Samo wkładanie do kuwetki przyjemne. Produkt również wydajny. Jeżeli ktoś sprząta kuwetę codziennie, to spokojnie może nakładać produktu malutko. Tutaj jednak produkt nie do końca spełnił moje oczekiwania. Zaczniemy sobie jednak od plusów. Tak więc plusem na pewno jest brak bałaganu. Wyściółka również zostaje w kuwecie. Poza kuwetą zauważyłam tylko jeden drobny kawałek wyściółki. Estetycznie produkt też dobrze się prezentuje. Mokre elementy ciemnieją, ale w kuwecie panuje względny porządek, jeśli mogę tak to ująć. Jednak jeżeli chodzi o pochłanianie brzydkich zapachów, to tutaj w ciągu dnia zapach odchodów był minimalnie wyczuwalny. No i był też zdecydowanie obecny podczas sprzątania. Myślę jednak, że bardziej było to spowodowane tym, że cały mocz nie zdążył wsiąknąć w wyściółkę. Obecne przecieki wydłużyły nieco czas sprzątania, bo całe dno trzeba było dodatkowo przecierać i doczyścić.
Moja ocena produktu jako podłoża dla królików to 3 gwiazdki. Trzecim testowanym przeze mnie podłożem był Cotton N Pellets, czyli nasiona bawełny w formie peletu. Produkt sypki i dość twardy. Na pewno mocną stroną wyściółki jest wydajność. Po raz kolejny wyściółka spokojnie mogłaby wystarczyć na 2 dni leżenia w kuwecie. Jest to produkt, który nie pyli i nie przykleja się do futerka, przez co nie jest roznoszony poza kuwetę. Przez całą noc i cały dzień zapach w pokoju królików był neutralny, czyli chłonność brzydkich zapachów jest większa niż w przypadku poprzedniego produktu. Natomiast przy sprzątaniu zapach już był dość mocno wyczuwalny. Napulkniały pelet przykleja się do dna kuwetki, ale nie jest trudno go posprzątać. Produkt dość estetyczny. Nie uwidacznia zawartości kuwety dzięki ciemnej barwie, choć mokry pelet pulchnieje i ulega rozkładowi. Dzięki temu widać też, kiedy należy posprzątać. Moja ocena produktu to mocne 4 gwiazdki. Cotton N Cotton to produkt, który jak pozostałe cechuje się wysoką wydajnością. Powiem Wam szczerze, że przy takiej wydajności można by spokojnie zmniejszyć częstotliwość sprzątania, bo produktu wystarcza na wiele użyć, a zapach też jest świetnie maskowany. Nie był nawet wyczuwalny podczas sprzątania. Za to ogromny plus. Ponadto jest chyba najbardziej miękkim produktem spośród wszystkich przeze mnie sprawdzanych i myślę, że jest to produkt idealny, w szczególności dla królików chorujących na pododermatitis, czyli odgniotki. Mój kokos zmaga się z tym i zauważyłam, że chętniej siedzi w kuwetce, kiedy ma w niej miękkie podłoże. Produkt niepylący i nie przykleja się do futerek uszaków. Dzięki temu wokół panuje porządek. Jest produktem estetycznym, maskującym bałagan. Jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, to fakt, że część moczu przeciekło na dno kuwetki, zostawiając brzydki ślad, który trzeba dodatkowo wyczyścić. No i mokra bawełna delikatnie przylega do dna, ale nie stanowi to jakiegoś problemu w sprzątaniu. Moja ocena tego produktu to 4,5 gwiazdki. Ostatnim sprawdzonym przeze mnie produktem był Paper N Pellets. Jest tu celuloza sprasowana do postaci granulek w estetycznym szarym odcieniu. Produkt w dotyku przypomina trochę drewniany pelet, ale granulki celulozowe są zdecydowanie drobniejsze od standardowego drewnianego podłoża. Świetnie radzi sobie z maskowaniem brzydkich zapachów i nie roznosi się poza kuwetkę. Mokry produkt również nie przykleja się do łapek ani futerka. Nie pyli. Podłoże, które jest mokre, pęcznieje, podobnie jak zwykły drewniany pelet, ale nie przykleja się do dna kuwetki. A jeśli chodzi o wydajność, to jest w sam raz. I moim zdaniem to mocny plus tego produktu. Ponieważ kuwetkę i tak powinno się sprzątać raz dziennie. To dzięki temu nie marnujemy produktu, bo w ciągu 24 godzin on spokojnie zdąży się zużyć. Oczywiście, jeśli nie wsypiemy go za dużo, jak zrobiłam to ja w przypadku każdego testowanego podłoża.
No i produkt pochodzi z recyklingu, więc używając go dbamy nie tylko o króliczki, ale i o planetę. Sprząta się szybko i przyjemnie. Moja ocena produktu to 5 i jest to mój ulubiony produkt. Z ręką na sercu mogę Wam go polecić i zaproponować, abyście sami sobie go wypróbowali i zobaczyli, że jest naprawdę wart uwagi. Podsumowując, produkty firmy Joris No Smell charakteryzują się wysoką wydajnością, neutralnym zapachem oraz świetnym mechanizmem maskującym brzydkie zapachy z kuwet naszych uszaków. Do tego są naturalne, ekologiczne, a co za tym idzie, są też bezpieczne. Duża różnorodność produktów pozwala na testowanie i wybór wyściółki idealnej dla nas i naszego uszaka. Ceny produktów możecie sprawdzić na stronie internetowej, do której link wrzucę Wam do opisu filmu, ale osobiście uważam, że są to ceny na każdą kieszeń. Napiszcie koniecznie w komentarzu, który produkt najbardziej Was zainteresował, a ja tymczasem dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu, trzymajcie się i pa pa!